Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Piciu. A się byłem w biurze po kamerkę. Dowiedziałem się, że mam nagrywać. Także dzisiaj od tej strony, trochę od tej strony placek. Tutaj mamy monosemy, kosiareczki sipowskie. A tu jestem załadowany dwoma presami. Także te dwie presy mam nagrywać u klientów. A dzisiaj niedaleko, ale raz, raz, bo już jest prawie południe. Wróciłem z trasy, także raz, raz, dwie prasy. Dojeżdżam tutaj do klienta z prasą. Wiozę oczywiście dwie, ale jedną teraz tutaj do klienta. Miejscowość Kromolice, to jest koło Gostynia. Witam!
Witam! Gdzie to brymy? Możesz wjechać tu, czy na drodze? Jak ci pasuje. Czy na drodze i ciągnikiem.
Ale, ale cofnąć tu?
No przodem sobie wjedź. Tutaj wycofnie. Sposób dowolny.
A mogę od razu cofnąć? Czy będzie ci nie wygoni?
Ale to nie wyjademy, bo ja muszę ciągnikiem tu podjechać.
Dobra, dobra.
Sposób dowolny.
Yy, znaczy zależy jak pod to patrzeć, bo kurde powiem ci, że ja jestem niezadowolony z tej pogody teraz.
Czemu bardzo dobrze. No jak, nie fajno. Barowo.
<laughs> Jak rozładujemy, może wtedy padać.
No to
<laughs> Tylko czemu teraz?
dobrze, potrzebny gdzie.
No deszcz potrzebny, deszcz potrzebny. Dobry!
No i przy okazji może się odłożyć. No zresztą.
Wałek można tego, no.
Dobra, to wyciągniemy.
No. Wałek można wyjąć. Górny. Teraz nie wyciągniesz, dopóki nie podniesiemy trochę.
Tak jakby tym, podniesie się.
No. Widzę, że dzisiaj widownię mam tutaj.
Co? Jak kamerujesz, to nikt
Ale dobrą czy niedobrą?
Właśnie niedobrą. Znaczy
Ja też tak powiedziałem, ale tata mówi, że dobrą. <laughs>
zawsze jest niedobrze. Za gorąco niedobrze, za zimno nie.
Widzisz, nie każdemu idzie dogodzić. Ty mówisz, że niedobra, tu yy, ty mówisz, że dobra, tu mówię, że niedobra. <laughs> No. Ja też mówię, że niedobra jest nas większość. <laughs> Akurat teraz. Później może padać. <laughs>
Tam chodź, wiesz, na kamerze. Ja mówię, sąsiada ładnie nagraj.
Dobry?
Sąsiad chce być na kamerze, nagraj go.
Nie ma problemu. <laughs> Na żywo nie.
Już biorę klocki, to będzie można wziąć wałek.
Przy czym tam? Na bolecie to można.
Ale cały? Cały chcecie wyjąć, czy tylko tutaj?
A może końcówkę nawet.
No, bo ona gdzieś tutaj, gdzie będzie dotąd, to nie powinna zawadzać. Chyba że jest naprawdę mocno za. O, dokładnie.
Tamtą taką samą chyba, nie?
Tak jest, dokładnie ta sama.
I tamtą gdzie pan wiedzie?
Niedaleko e, gmina Piaski. No.
Niedaleko, nie?
No. Ale wy kupiliście po nim, bo tam jest numer, czekaj, dziewięćset dziewięćdziesiąt, a tu jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. <laughs>
A już pierwsi dostali, nie?
No nie?
Co?
Drudzy kupili, pierwsi dostali.
Zaraz ci zapakujemy jeszcze jedną na samochód. Polską.
Taka niedobra?
Unię mamy, to ci zapakujemy.
Na sprzedaż?
No.
No można ją nagrać jak tego. Jak chcesz.
No tak kurwa. Nie to, bo ją widzieliśmy, bo taką mamy okurzoną trochę, ale szkoda, że nie chcesz, kurwa, nawet, bo to...
<laughs> Bo na stronie mogą wstawiać nieraz, nie? Na filmie by było już też.
No mamy cztery tysiące balotów, a w miarę trochę.
Dobra.
Jak on się będzie sprawować.
A jak ma się sprawować? Dobrze będzie. One są bardzo dobre.
To nie, górno półka, nie?
No, dokładnie. Jeszcze podrzucę na razie.
Nie wiem, dolny, górny, tak? To się
Chwalą sobie, bardzo dobre są.
pokaże się.
Ech.
Nie?
Chyba że trafiłeś czarnomowca, ale wątpię.
A to proste.
<laughs>
To są proste, to nie ma nic takiego, nie?
Ale kolorystycznie będzie pasowała.
Idealnie.
No.
Tylko felgi przemalować by trzeba było, nie? <laughs> Chyba będzie trzeba trochę podkręcić. No. Picabello. Ale trochę musisz, wiesz co, szarpnąć lekko, żeby się tam zabezpieczył.
Dobra.
Dobra, skoczył? Dobra. Teraz można już tego. Ale ładnie. Te, u, ustawić się? <laughs> To później, to później jak zjedziemy, to całą rodzinę tu zaproszę i zrobimy zdjęcie takie.
O!
Okej, okej.
Może być?
Może być.
Żony nie ma, oczy.
To zawołamy.
Ale to musimy za szefową poczekać.
<laughs> Dobra. Do, do której mam czekać?
dwadzieścia minut. No. Kawkę pan upije i...
A sponsorką to musimy poczekać.
<laughs> Czekaj, jeszcze tylko ręczny ci spuszczę. Dobra.
W naszej Unii tak nie było.
Nie? No.
W Unii tak nie ma.
A to Ula nazwaliście ją?
Unia. Unia.
Agunia. <laughs> A zrozumiem, w naszej Uli tak nie było, więc mówię... Ale no... Maszyny można też nazywać po swojemu, nie?
No pewnie, że tak. No jak pięknie.
Nie?
Jakiś zielony dom. <laughs> Kurczę, normalnie. Trafiliśmy w sam raz.
Trochę by trzeba przemalować trochę, bo wy, wyblak, wyblak, nie?
O, dobra, dobra.
<laughs>
To tu rano moc, na mocniejszy dojechać.
No.
To cały czas na żywo my są.
No a jak?
Ojej. Nie no, pan będzie montował, nie? Jak tam pan, tak?
Ja nie montuję, ja się tym nie zajmuję.
Pan tam poprzycina trochę, nie?
Nic nie będzie przycięte. <laughs> Wszystko tak jak leci. <laughs> Jak na live'ie. <laughs> Tam się już nie przytnie. <laughs>
Chodź na kawę.
Elegancko, zapakowany do pełna. I... <laughs> No.
Ja trochę nauki.
Czekaj, może, może się wywali, będzie coś na filmie <laughs> ciekawego.
Idzie tych pres dużo, nie?
Proszę?
Ja mówię, rocznie ile tego sprzeda tych pres?
Oj, nie wiem, ale trochę ich schodzi, kurde, ci powiem, że się sprawdzają i...
Myśmy zamawiali chyba w lutym.
No. To i tak dobrze, bo teraz to nie wiem, czy kupisz.
Nie, nie, on mówił, że jak na żniwa to...
No. To nie ma szans, no.
O, czekaj. O, zaś się z tego, fajnie.
Kurde, widzę właśnie. Ale weźmy papiery chociaż.
No, weź.
Bo kurde, zaczyna coraz bardziej padać.
Żeby ci ciężko nie było.
No.
Co?
Ale kawałek dalej, tam ze dwadzieścia kilometrów.
Czemu?
Nie to pod drzewa, nie?
Nie no.
No podjedziesz, bo tam mam dostawę.
Aha, nie, ja, ja to ci rozładuję, kurwa.
<laughs>
No to przecież się dogadamy do chuja, nie?
No.
No co? Bez nagrywania, weź to wyłącz i...
Raczej już poszło, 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 już weter poszło.
Co? Poszło?
No.
Ale tamta.
Ale nie, no wszystkie poszły.
A wszystkie już poszły.
To, co my mówimy teraz, też już poszło. Już nie, już, tak, już jest tam.
A, już poszło. No to, to, no to przecież to idzie wykasować.
Już nie za późno.
Mówię tam za późno, to wszystko idzie zrobić.
No na live'ie nie idzie.
<laughs> Jak nie idzie, no wszystko zrobimy, kurwa.
<laughs> Na, na żywo się, na żywo się nie da.
No jak się nie da?
Tam już oglądają, kurde, już na żywo idzie.
Już, aha, już tak.
No i pan za prezent przywiózł?
To powiedz, że jakoś zaszła pomyłka.
<laughs> Taki prezent przywiozłem.
Tak, i co to jest?
Taki kod rabatowy do wykorzystania w y, internetowym sklepie Korbanek.
Aha. Bardzo dziękujemy.
Witam.
Przyda się?
No na pewno, myślę, nie?
<laughs>
To nie mi pewnie.
No.
<laughs> No masz. Na kawę, no.
A ja, Jacek jedzie?
E, trochę będzie, nie?
Jacek jedzie? <laughs> Ja widzę, że my się dogadali za tą drugą presę, dali. <laughs>
<laughs> Czekaj, podam ci konto, kurde, albo...
Kurwa. No, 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 a co to, że...
<laughs>
No i...
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie szóstej rano, a shortsy od siedemnastej do dwudziestej drugiej.